Witajcie bardzo serdecznie. Czy graliście lub chcielibyście kiedyś zagrać w papierowe RPG typu D&D, Warhammer i tym podobne? Jeżeli tak, to mam dobrą wiadomość, gdyż szukam właśnie osób do grania w RPG, ale nie tylko grania, ale też nagrywania na drugi kanał, który znajduje się w opisie, Repus RPG, i będziemy tam właśnie grać, ogrywać, bawić się i fajnie, i będzie dokładnie granie w Warhammera czwartą edycję. Jeżeli jesteście chętni, jeżeli macie kamerki, jeżeli macie mikrofon taki, że da radę was zrozumieć przez internet, to chętnie was zapraszam. Jak się zapisać? A więc tak, macie w opisie po prostu moje ID na Discordzie, zaproście mnie, czy co tam chcecie i napiszcie, że chcecie grać. Poszukuję łącznie do 6 osób, dwie prawdopodobnie już są, więc są jeszcze 4 miejsca. Jeżeli ktoś wypadnie czy coś, to no problemu, ponieważ właśnie dlatego zbieram 6 osób. Jeżeli w 6 osób da radę nam fajnie grać razem wspólnie, to bardzo miło, będzie bardzo świetnie, bardzo przyjemnie. Natomiast jeżeli okaże się, że nie możecie, no to shit happens. Jeżeli coś, gramy po prostu, będziemy grać w soboty albo w niedzielę wieczorami, no chyba że w sobotę wcześniej, bo z reguły niedzielę od 12 do 18 mam zajętą tydzień w tydzień, więc jeżeli po prostu terminy będą pasować, będziemy grać wtedy, kiedy większość osób będzie w stanie po prostu grać. Sesje będą streamowane, będą właśnie na Twitchu, którego też macie w opisie, będą nagrywane i wrzucane na ten kanał drugi, czyli Repus RPG. No i to tyle. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to tam teraz będę aktywny, ponieważ bardzo mi się chce grać w RPG po prostu, a troszkę czasu mam. No to mam nadzieję, że widzimy się na sesjach, mam nadzieję, albo na jakichś streamach z sesji. Do zobaczenia, na razie.